W styczniu 2005 roku Smolarek na zasadzie wypożyczenia trafia do Borussii Dortmund. Wybór ten nie jest przypadkowy. Trenerem czarno-żółtych jest były szkoleniowiec Feyenoordu Bert van Marwijk. W momencie dołączenia Smolarka do zespołu z Bundesligi zawodnicy BVB zajmowali dopiero 14. miejsce w tabeli. Wiosna 2005 okazała się być dla Van Marwijka i jego podopiecznych wprost rewelacyjna. Zawodnicy z Dortmundu w rozgrywkach ligowych odnieśli 11 zwycięstw, 4 remisy i tylko dwie porażki. Ebi doskonale zaaklimatyzował się w nowym zespole. 22 stycznia w debiutanckim występie w Bundeslidze pokonał golkipera Wolfsburga. Do bramki rywali trafił jeszcze w spotkaniu z Mainz oraz Hertą. Do tego dołożył jeszcze 4 asysty przy bramkach kolegów. Na finiszu rozgrywek Borussia zajęła siódme miejsce w tabeli. Włodarze Borussii zdecydowali się na wykupienie Polaka z Feyenoordu. W międzyczasie, to znaczy 24 marca, Smolarek zanotował kolejny występ w kadrze. Polacy w meczu eliminacyjnym do Mistrzostw Świata pokonali Azerbejdżan 8-0. Smolarek zaliczył asystę przy trafieniu Marka Saganowskiego.